Cześć, z tej strony Bartek Ogarek. Jestem nad niebieską wodą. Tu w Laska. Ona aktualnie jest zasypywana, bo to jest pokopalniane. Tu kiedyś wydobywali węgiel brunatny. Chyba. Przyjechałem sobie rowerkiem. O, ostrość. No, jestem rowerkiem. Jakby ktoś się pytał, że jestem w klapkach, no to mówię. Tu niedaleko yy, ktoś tam mieszka. Ode mnie z rodziny. Dlatego sobie przyjechałem. Yy, dzisiaj, nie dzisiaj, za dwa dni trzeba będzie nasmarować przekładnię, bo jest już tysiąc sto siedemdziesiąt osiem kilometrów. Więc trzeba będzie znów przesmarować, czyli zrobiłem koło trzystu do czterystu kilometrów, co ostatnio robiłem. No tak to fajnie wygląda. Podja- podjadę tam bardziej. To jest takie białe, to jakby coś, to się ktoś pytał, to działa jak śnieg. Naprawdę. Nie polecam na to wchodzić. To spróbuję nawet wjechać rowerem. Patrzcie, co się dzieje. Tu jeszcze nic. Widzicie? Jak się wgłębia? Dlatego nie chciałbym tam iść chyba. To znaczy na pewno no bym nie chciał. Chcecie, to mogę się tutaj przejechać, ale to nie dzisiaj, tylko na którymś odcinku. Więc zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Do kolejnego odcinka. Na razie, cześć.